Trwa Festiwal Sportów Plażowych. Przez 3 weekendy do 1 września kielczanie mogą oglądać w centrum miasta turnieje w plażowej piłce nożnej mężczyzn, w siatkówce plażowej kobiet i mężczyzn. Rozegrane zostaną również eliminacje do Mistrzostw Polski 2020 w plażowej piłce ręcznej kobiet i mężczyzn. Na turnieje zapraszamy w weekendy, a w pozostałe dni tygodnia z ogólnodostępnego boiska mogą korzystać kluby oraz inni chętni.
Przez kolejne dni można rezerwować boisko, które jest dostępne nieodpłatnie dla mieszkańców miasta. Oprócz rozgrywek zasadniczych, które będą miały miejsce w soboty i w niedzielę w ramach festiwalu, zapraszamy wszystkich chętnych do aktywnego spędzenia czasu wolnego.
W zapełnienie tego czasu włączyły się kieleckie kluby fitness i sportowe.
W ramach Festiwalu Sportów Plażowych Studio Ruchu Mięta i OK Pilates zorganizowało dla wszystkich Kielczan zajęcia właśnie na plaży. Teraz odbywa się joga, już od godziny 10 trwa joga z Madzią Piasecką, ale przygotowałyśmy również inne zajęcia. W piątek o godzinie 16 będzie Deep Work i o godzinie 10 będzie Zumba tutaj na plaży, także serdecznie zapraszamy. I w przyszłym tygodniu również, we wtorek o 10 widzimy się tutaj na zajęciach i w piątek o godzinie 10 i 16 również. Także zapraszamy wszystkich Kielczan, bo naprawdę strasznie fajnie ćwiczy się na tej plaży.
Na plaży urządzonej na kieleckim rynku odbywają się też treningi tenisa plażowego oraz inne zajęcia. Obok urządzona jest strefa dla najmłodszych.
W dniu jutrzejszym nie lada gratka dla młodych zawodników i miłośników piłki ręcznej, zajęcia i turniej mini piłki ręcznej organizowany przez klub sportowy Vive Kielce. W czwartek Centrum Aktywności Sportowej Frajda tutaj na Kieleckim Rynku również organizuje turniej mini piłki nożnej dla dzieci i młodzieży, także serdecznie zapraszamy.
W najbliższy weekend rozegrane zostaną ogólnopolskie turnieje w siatkówkę plażową kobiet i mężczyzn o Puchar Prezydenta Miasta Kielce. Wszystkie mecze Festiwalu Sportów Plażowych Kielce 2019 można oglądać bezpłatnie na trybunach. Festiwal Sportów Plażowych organizowany jest przez Międzynarodowe Centrum Sportów Plażowych przy współpracy z Miastem Kielce i Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego. Patronat honorowy nad imprezą sprawuje prezydent Kielc Bogdan Wenta.